Witamy Was wszystkich. Chcemy Wam podziękować za pierwszych ponad 100 subskrybentów. Jest to wielki krok do przodu, który wspólnie osiągnęliśmy, za co jesteśmy Wam bardzo wdzięczni. Z nami nauczyliście się już kilku nowych polskich wyrazów, zwrotów i budowy krótkich zdań. W przyszłości będziemy systematycznie opracowywać dla Was pożyteczne i potrzebne w życiu codziennym lekcje do nauki języka polskiego. Poza tym życzymy Wam z całego serca zdrowych, wesołych świąt wielkanocnych. Delektujcie się tymi świętami i wolnymi dniami w spokoju i radości. Do tego życzymy Wam udanego, lanego poniedziałku. Mamy nadzieję, że wszyscy będziecie mokrzy do suchej nitki. I nie zapominajcie też o wielkanocnym zajączku, baranku i kurczaczku. Zostańcie zdrowi, rozkoszujcie się świętami wspólnie ze swoją rodziną.
Ja lubię śmigus dyngus. Wesołych świąt wielkanocnych.